Jagiellonia u góry, Śląsk na samym dole, Śląsk już tak naprawdę ze spadkiem. Słuchajcie, jeżeli Jagiellonia dzisiaj nie przegra tego swojego meczu wyjazdowego ze Spadkowiczem i zagrasz sobie taki kupon właśnie na to, że nie przegrają, czyli iks dwa za dwa złote, to dostaniesz złotych trzysta od Superbeta w ramach promocji powitalnej z racji tego, że mamy końcówki lig. Kolejna mocna, sympatyczna promocja powitalna, trzy stówy za zwycięstwo lub remis Jagiellonii ze Śląskiem Wrocław. O tym powiem zaraz nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Oczywiście wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Kupony na dzisiaj plus moja taśma na weekend. Te kupony na dzisiaj powiem wam fajne, bo jest kilka ciekawych meczów. Do tego przejdę oczywiście zaraz, bo zaczniemy jak zawsze od promocji powitalnej w Superbecie. Jeżeli ktoś jakimś cudem konta w Superbecie nie ma, no to dzisiaj można zgarnąć trzysta złotych z kuponu za dwa złote. trzysta złotych w bonusie oczywiście. Tłumaczę, jak to odebrać i lecimy do konkretów. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Superbet, to mówię teraz do was, bo możecie z tego skorzystać, zakładając sobie konto właśnie w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak zawsze niezmiennie komentarz podpięty i w tym komentarzu znajdziecie po prostu link do założenia konta i do odebrania promocji. Jeżeli chcecie, klikacie sobie oczywiście w ten link i zaczyna się proces zakładania konta. W trakcie zakładania konta trzeba zaakceptować zgody marketingowe, zweryfikować sobie konto gracza i wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. To zapisuję do promocji na mecz Śląska i Jagiellonii. Jedyne, co musisz zrobić, żeby dopełnić tą promocję, to za dwa złote z tych pięćdziesięciu, które wpłaciłeś z konta depozytowego, zagrać taki kupon. To ma być twój pierwszy, przepraszam, kupon grany na Superbecie, czyli podpórka na Jagiellonię. No po prostu nie mogą tego meczu przegrać, nie? I nic więcej cię nie interesuje. Za pozostałe czterdzieści osiem ziko możesz sobie pograć, co tam ci się podoba. Jeżeli Jagiellonia wygra lub zremisuje, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin dostajesz, proszę ciebie, trzysta złotych w bonusie w ramach promocji powitalnej. To jest taka standardowa promocja, która bardzo często w Superbecie jakby występuje, zmienia się tylko mecz oczywiście, nie? Więc w mega skrócie, jeżeli ktoś by chciał sobie skorzystać, jeżeli ktoś twierdzi, że Jagiellonia dzisiaj po prostu nie przegra i nie ma konta w Superbecie, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Jest tam w tym komentarzu link do założenia konta. W trakcie zakładania konta trzeba, tak jak mówiłem, zaakceptować zgody marketingowe, czyli po prostu to okienko, okienko zaznaczyć, zweryfikować konto gracza, wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych i z wpłaconych pięćdziesięciu złotych zagrać taki kupon. To ma być totalnie pierwszy twój kupon na Superbecie. iks dwa na Jagiellonię, czyli zakład na to, że Jagiellonia meczu ze Śląskiem nie przegra i to tyle. Jeżeli wygrają lub zremisują, trzy stówy w bonusie u Ciebie na koncie gracza superbetowym w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin się pojawi. Przy zakładaniu konta możecie sobie za- zaznaczyć też chęć odbioru tej głównej promocji powitalnej, bo to się łączy, a często też pytania się pojawiają, a ja zapominam o tym gadać. Jeżeli ktoś by chciał sobie skorzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Cała procedura, założenie konta, depozyt, weryfikacja, kilka do kilkunastu minut i bierzesz udział w promocji na trzysta złotych. Zanim przejdziemy dalej, to oczywiście szybki konkurs, standardowe dwadzieścia P L N-ów do zgarnięcia w Superbecie.
Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować ten kanał trzeba koniecznie. I łapę w górę zostawić, tak zwanego lajka. Dziękuję bardzo. I w komentarzu typujecie <clears throat> dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Chelsea a Manchesterem United. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta. Typujecie do dwudziestej pierwszej piętnaście. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet. Standardowo nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Przechodzimy do meritum, czyli w końcu do kuponów. Słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć kuponów na dzisiaj i moja tasiemka z racji tego, że ligi się kończą, ale taśmę zostawiam na koniec. Propozycja od Adriana. <clears throat> Nie. Overy półtora gola w drugiej lidze. No, nawet nie wiem, czy to nie jest trzecia liga. W trzeciej lidze francuskiej chyba, słuchajcie. pięćset złotych na tysiąc dwieście czterdzieści pięć. Wynotowałem sobie statystycznie, nie? Jak to wygląda, jeżeli chodzi o te drużyny. Jeżeli chodzi o drużynę Aubagne z Valenciennes, no to tutaj mamy dwa czterdzieści osiem i dwa dwadzieścia dziewięć. To są średnie goli tych drużyn na jeden mecz ligowy, czyli pod overa półtora gola. Okej, to się zgadza, to nie są jakieś... Są gorsze drużyny, słuchajcie, w tej lidze. Są gorsze drużyny pod kątem overów. To nie są jakieś mega underowe drużyny. Dalej mamy spotkanie Orleans i Nîmes. Tutaj mamy dwa sześćdziesiąt jeden i równe dwa gole na mecz ligowy, jeżeli chodzi o Nîmes. Tu jest ciekawostka, oni już z tej ligi spadli, więc tutaj też jest łapany over półtora gola. Dobrze mówię? Tak, całkowicie ostatnie miejsce, spadli. No i mamy jeszcze overa półtora gola w tym meczu, proszę ciebie, Bourg-en-Bresse, nie mam pojęcia, jak to się czyta, z y, Dijon, tak? Dobrze? No, jest git. Over półtora gola. I tutaj, tu jest jeden wielki minus. Gospodarze w tym sezonie ligowym notują, uwaga, zawrotne, jeden przecinek sześćdziesiąt cztery gola na spotkanie ligowe. To nawet chyba Getafe i Sociedad w La Liga nie są aż tak underowe, nie? Jeżeli chodzi o, go, o gości o, y, o mm, Dijon, to jest dwa dwadzieścia dwa gola na spotkanie, więc troszkę lepiej, no, no wybrał sobie Adrian po prostu z tej ligi, jest dużo meczów dzisiaj z tej ligi, no wybrał sobie Adrian trzy overy półtora. To nie jest tak, że te overy półtora nie oddają, one nawet dosyć często oddają, tylko trzeba mieć takiego farcika, no bo gra bez farta, jak wiadomo, nic nie warta. No tutaj mamy trzy typy wybrane na overy półtora gola, idziemy dalej do kuponu od Wojtasa. O, tu już jest mocniej, dziewięćset złotych na dwa tysiące sto trzydzieści trzy i mamy tak, a no jo, mamy tutaj graną ligę norweską, mamy zwycięstwo Bodo Glimt, Bodo Glimt wszystkim e, dobrze znane i, i wszystk-, przez wszystkich lubiane, można powiedzieć. Mamy czyste zwycięstwo, to jest w ogóle początek rozgrywek, nie? Teoretycznie siódma kolejka, a tak naprawdę dla Bodo to jest dopiero piąty mecz, bo przez europejskie puchary oni tam mieli poprzenoszone te mecze. Do tej pory trzy zwycięstwa, jeden remis. Jeżeli chodzi o Tromso, no to Tromso zagrało y, dwa mecze więcej, a mają o trzy punkty mniej, nie? No bo trzy razy przegrywali, raz remisowali i wygrywali dwa razy. Tutaj, no jak wiadomo, Norwegia to jest taki teren, gdzie Bodo no jest dużo lepsze od wielu ekip, nie? Tutaj mają po prostu wygrać spotkanie wyjazdowe z Tromso i mamy też proponowanego overa dwóch i pół goli, proszę ciebie, e, tak jak doskonale widzisz, w meczu Molde i Kristiansund. No tutaj dwa i pół i dwa osiemdziesiąt siedem, jeżeli chodzi o średnie goli, ale to co mówię, no tutaj to jest początek sezonu, pewnie te ekipy się jeszcze rozkręcą. Kristiansund fajnie, bo to, to wygląda dosyć overowo, osiem meczów, dziesięć trzynaście bilans goli, jeżeli chodzi o Molde to jest troszkę gorzej, sześć meczów, czyli też mniej rozegranych, siedem osiem bilans goli, ale to na razie wygląda, no powiedzmy sobie szczerze, underowo, nie? W każdym razie dubelek na Ligę Norweską tutaj od Wojtasa. Teraz jest grubo, bo mamy propozycję od Przemka i tutaj słuchajcie, mamy trzy razy grany kupon, tak jak doskonale widzicie, za tysiąc sto złotych, czyli omijamy ten podatek od wysokich wygranych, jakby można to robić, całkiem legalna sprawa, nic się nie dzieje. dwa tysiące pięćdziesiąt jeden razy trzy może wrócić z minimum jednego gola Manchesteru United. Manchesteru United, który, ja wiem, że oni ogólnie do tego przyzwyczaili, ale to jest wręcz niesłychana sprawa, że oni razem z Tottenhamem sobie tam śmigają na dupach nad strefą spadkową. To jest, no nie wiem, czy kiedykolwiek taki sezon był, że takie dwie ekipy były tak nisko, nie? To już wiadomo, że to jest pieśń tego sezonu. No mamy minimum jednego, jednego gola, tak, potrzebnego na tym kuponie od Manchesteru United, czyli minimum jedno trafienie Manchesteru United na wyjeździe z Chelsea. Do tego generalnie mimo wszystko podoba mi się ten gol Manchesteru United. Dlatego, że grają z Chelsea. Do tego mamy, słuchajcie, over półtora gola w meczu Śląska i Jagiellonii i minimum jedno trafienie Jagiellonii. To jeszcze najlepiej, żeby Jagiellonia tego meczu nie przegrała, to gracze, którzy sobie z promocji powitalnej skorzystają, trzy stówy przytulą i ja za to dzisiaj będę bardzo mocno e, ściskał kciuka. W każdym razie mamy tutaj poklejonego takiego e, dublo trebla, no bo dubel, bo dwa mecze, ale jednak trzy typy wyciągnięte e, z tych dwóch spotkań, nie? Grubo grane, więc ja bardzo mocno trzymam kciuki, żeby to był udany debiut Przemasa, bo no trzy trzysta pakowane w te typy, nie? Idziemy dalej. Przedostatni kupon, stawka zdecydowanie mniejsza, cztery stówki na tysiąc czterysta czterdzieści cztery od Jacka i tutaj mamy, słuchajcie, e, też, no w sumie Chelsea, pięć typów można powiedzieć nawet z dwóch meczów, nie? Jeżeli chodzi o to spotkanie Chelsea i Manchesteru United, to mamy mimo wszystko zwycięstwo Chelsea, ale też over dwóch i pół goli i jeszcze do tego B T T S, czyli to jest taka rozbudowana wersja tego gola Manchesteru United, nie? Bo obie drużyny mają strzelić gola. Jeżeli chodzi o średnią goli w tych sezonie na mecz, w tym sezonie na mecz ligowy jednych i drugich dwa dziewięćdziesiąt jeden i dwa sześćdziesiąt trzy. To powiem Ci szczerze, jak na Premier League to nie są jakieś mega mocno overowe ekipy. No szczególnie tutaj United zaniża troszkę tą średnią, ale to, to przez to, że no nie potrafiali za dużo. Słuchajcie, Manchester United w trzydziestu sześciu rozegranych meczach, oni zdobyli tylko czterdzieści dwa gole, to jest naprawdę malutko, nie? I jeżeli chodzi o ten drugi mecz z Ligi Angielskiej, w ogóle dzisiaj w Lidze Angielskiej dwa fajne mecze, to znaczy fajne, no grają mocne, nie, ekipy, duże marki, o, no bo nawet jak słaby sezon ma United czy Tottenham, to wciąż to, to są duże marki, czyli dzisiaj duże marki grają w lidze angielskiej. Mamy propozycję na zwycięstwo Aston Villa, ale też Aston Villa ma strzelić minimum dwa gole w tym meczu. Też generalnie raczej jasne jest to, że zarówno Tottenham, jak i Manchester United, no to są ekipy, które już się skupiają na tych swoich finałach, nie? Jakby dupa ich tu nie... Tak mi się wydaje, że dupa nie zaboli, jak przegrają na przykład kolejny mecz, nie? Bo pełne skupienie, wiadomo, że ten sezon jest już do zapomnienia, jest stracony, no jeżeli chodzi o ligę. Pełne skupienie jest na tym, na tych finałach w pucharach europejskich, nie? A tutaj jeżeli chodzi o Aston Villa, no to jest walka o nawet top pięć, można powiedzieć. Także tutaj nawet mogą wskoczyć przy dobrych wiatrach, słuchajcie, na trzecie miejsce, nawet, no na trzecie, nawet przy jakichś tam turbo sprzyjających, ale tak nie będzie na drugie. Ale to trzecie miejsce w zasięgu, nie? Więc tutaj Aston Villa zdecydowanie ma o co walczyć. Tysiak profitu może być od Jacy. Jeszcze jeden kupon na dzisiaj mamy od Karola. I tutaj mamy, słuchajcie, tak, o, jest moja ulubiona druga liga hiszpańska. Levante z Albacete. No i tu są cyferki, słuchajcie, over półtora gola w tym meczu ma być, jeżeli chodzi o te ekipy w sezonie ligowym. dwa sześćdziesiąt dziewięć i dwa siedemdziesiąt dziewięć. To generalnie jak na drugą ligą, drugą ligę hiszpańską napra- naprawdę fajne średnie goli są, nie? Więc tutaj nie dziwi mnie, że wybór padł akurat na overa półtora gola w tym meczu. Do tego mamy rożne w tym spotkaniu, a te rożne też wyglądają dobrze, szczególnie jeżeli chodzi o Albacete. Levante, no nie najlepiej, piętnaście, cztery i siedem w trzech ostatnich meczach, ale właśnie Albacete tutaj nadrabia. dwanaście, dwanaście, trzynaście, naprawdę dużo kornerów ostatnio bitych i ta sklejeczka mi się podoba. No i mamy jeszcze rzuty rożne Manchesteru United, nie? Wszystko by było fajnie, gdyby Manchester United w jednym z trzech ostatnich meczów, mianowicie w meczu rewanżowym z Bilbao na własnym terenie, nie dowiózł y, zerowej ilości kornerów. No bo tak, oni z West Hamem nabili osiem rożnych, no właśnie z Bilbao nabili zero rożnych i nabili trzy rzuty rożne z Brentfordem na wyjeździe. No tutaj mają nabić z Chelsea swoją linię, te, znaczy mają, no jest taka propozycja na overa rzutów rożnych po prostu Manchesteru United. Pięć propozycji na dzisiaj mamy obgadanych, to jeszcze moją taśmę wrzucę. Z racji tego, że mamy końcówkę sezonu, no można tak powiedzieć, nie? Bo zaraz ligi się kończą. No wybrałem sobie <clears throat> siedemnaście typów, tak jak widzieliście na miniaturce. E, zagrałem sobie oczywiście ten kupon dziesięć razy, tak jak zawsze przy moich tasiemkach to robiłem. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja nawet za bardzo nie będę obgadywał tych meczów. Wybrałem sobie z całego weekendu, proszę ciebie, w dużej mierze jakieś tam overy półtora, no generalnie gole. Wynotowałem wam też pewnie cyferkowo, jak wyglądają średnie goli tych drużyn, które sobie wybrałem w sezonie ligowym. I oczywiście, żeby tutaj nie gadać teraz wszystkim co i jak po kolei, kupon będzie opublikowany, jak oglądasz to pewnie już jest opublikowany, na super socjalach, super beta, konto strefujemy, nie? Więc jeżeli standardowo ktoś by chciał sobie zerknąć, to ja serdecznie zapraszam. siedemnaście typów, emocje zaczynam od jutra. Oczywiście chciałbym, żeby to siadło, nie? Ale Ja jestem już zrażony mocno do tych tasiemek. Dawno jednak tasiemki nie grałem przy piątku, więc jak najbardziej można sobie ciupnąć jedną albo jedną z ostatnich, a ja może nawet ostatnią tasiemkę w tym sezonie ligowym, jeżeli chodzi oczywiście o topowe ligi, bo tam jakieś nordyckie będą grały, coś będziemy dłubać. Słuchajcie, przypominam wam na koniec, <clears throat> bo to wydaje mi się dobra opcja, nie? Jeżeli Jagiellonia dzisiaj nie przegra ze Spadkowiczem, ze Śląskiem Wrocław, no to trzysta złotych dostaniesz w bonusie. Jeżeli za dwa złote zagrasz sobie taki kupon, jak teraz widzisz, czyli iks dwa, nie? Podpórka. Zakład na to, że Jagiellonia nie przegra. Za dwa złote. Jest to dostępne dla każdej osoby, która nie ma konta w Superbecie i zdecyduje się założyć konto w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Tam znajdziesz yy, komentarz z linkiem, jest przypięty, jest na samej górze. Jeżeli chcesz skorzystać, to klikasz sobie w ten link i zaczyna się proces zakładania konta. Trzeba jedynie zaakceptować zgody marketingowe, zweryfikować sobie konto gracza i wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. Bo możesz wpłacić pięćdziesiąt, nie musisz więcej wpłacać. Z tych wpłaconych pięćdziesięciu złotych <clears throat> z konta depozytowego za dwa złote ładujesz taki kupon i to ma być twój pierwszy kupon grany w ogóle yy, jakby w Superbecie, nie? Podpórka na Jagiellonię. Zakład na to, że Jagiellonia nie przegra. iks dwa. Za pozostałe czterdzieści osiem ziko możesz sobie pograć co chcesz. I jeżeli Jagiellonia faktycznie dzisiaj nie przegra, to te trzysta złotych ty w bonusie dostajesz na swoje konto gracza Superbet w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Jeżeli ktoś by chciał korzystać, odsyłam oczywiście do pierwszego komentarza pod tym filmem. Za oglądanie do samego końca dziękuję, życzę udanego dzionka. Jak macie coś pograne, niech się zieleni, trzymam za to kciuki. Typerska piona bita, trzymajcie się, pozdro, siema, elo. No i nara.